Ma kurde, trochę za długo spałem, ale powiem wam, że lista zajęć różnych wyzwań bardzo szybko się po prostu um, no um, kształtuje. Um, natomiast teraz jak zrobię w piwnicy, to według kolejności następna rzecz, którą będę robił, to jest um, tutaj będę robił o, te wygłuszenia. No. Jak zrobię wygłuszenia, to wtedy będę robił, najpierw to będę robił słuchawki. A jak zrobię słuchawki, to będę robił wygłuszenia, będę robił tą płytę główną. I tak po kolei to e, linia dźwięku tutaj tak się łączy, o. No ale po prostu no będę robił. <clears throat> Natomiast do obudowy U cztery to no nie byłoby za dużo miejsca, bo U cztery to jest tu. No to będzie U cztery. Natomiast tu niżej jest miejsce jedynie na U dwa, U trzy. Bardziej na U dwa. To na drugą identyczną obudowę. Natomiast tu, gdybym chciał zrobić więcej miejsca na U cztery, no byłoby tak <clears throat> zbyt mało miejsca na budowę U cztery. <clears throat> Że więc po prostu nie chciałbym zmieniać tej góry, bo na tej górze po prostu to bardzo fajnie wygląda. Taka w pionie ładna budowa. I dlatego nie chciałbym tej przestrzeni po prostu e, zmieniać. Bo gdybym zrobił w poziomie, to wtedy byłoby miejsce na U cztery, ale nie chcę tego zmieniać po prostu, bo no, podoba mi się ten wygląd.
No. Bardzo mi się podoba ten wygląd, dlatego nie chcę tego zmieniać. Jedynie U cztery by było, ale to tylko taka sama budowa by była jak ta. Szukałbym takiej właśnie obudowy. Takiej, takiej obudowy do tej płyty. Jak już ją uruchomię. No, ale tamtą obudowę zrobię, będzie w piwnicy. Będzie taki po prostu gotowy model. <clears throat> Będzie gotowy model po prostu i to będzie po prostu, no, tak jak było. Hmm. No, że tam będzie w piwnicy po prostu jedna budowa taka otwarta na takie rzeczy, że jedna budowa zostanie jak była, jak już będzie w pełni gotowa. No. No to hej, biorę się do dzieła.